Takie to jest ważne, by umieć się modlić codziennie o miłość. Najlepiej razem, a jak z jakichś powodów się nie da razem, to przynajmniej za siebie nawzajem. O miłość wierną i żywą. Jak się człowiek modli za drugiego, to nigdy nie będzie chciał temu drugiemu zrobić krzywdy. Nigdy nie będzie chciał dla niego niczego złego. Kiedy mąż ani się nie modli o miłość do żony, ani o miłość dla żony, a żona dla męża, wówczas w sytuacji konfliktu, nieuniknionego przecież, mąż najpierw będzie chciał zmienić żonę, a ona jego. A jak się żona nie da zmienić, to nieraz będzie chciał ją zamienić na inną. Podobnie ona. Kiedy zaś małżonkowie nawzajem modlą się za siebie, wówczas w sytuacji konfliktu każde z nich najpierw będzie chciało zmienić siebie. A to jest wielka różnica.